Wypadają włosy. Dlaczego i co można z tym robić? Takich pytań pojawia się jakoś ostatnio całe mnóstwo, dlatego odpowiadam. Przede wszystkim wypadające nagle i w większych ilościach włosy są wskaźnikiem, że coś się wewnętrznie dzieje w organizmie. Typowe problemy zdrowotne, które odpowiadają właśnie za tracenie włosów, to uwaga, insulinoodporność bądź jej początki. Cukrzyca to już jest stadium bardziej zaawansowane i to też zwykle widać. Niedoczynność tarczycy bądź Hashimoto, ale też przeróżne niedobory bądź nadmiary. I tutaj bardzo częstym problemem jest ferrytyna. Ale zanim pobiegniesz zrobić zakupy suplementów z ferrytyną, to wiedz, że zarówno niedobór, jak i nadmiar ferrytyny są niekorzystne, dlatego to trzeba zbadać. Kolejnymi koniecznymi dla zdrowia naszych włosów mikroelementami są cynk, selen. Bardzo pomagają witaminy z grupy B, szczególnie biotyna, ale także niacyna. No i właśnie jest jeszcze jedna albo dwie rzeczy, o których często nie wiemy. Taką rzeczą jest to, że poza tym czyszczeniem diety i wzbogacaniem diety bardzo ważna jest suplementacja. Te z Was, które biorą eliksir, wiedzą, że on bardzo działa na włosy. Dlaczego? Bo aminokwasy kolagenowe są tak naprawdę bardzo podobne, częściowo dzielą się, te same są w także keratynie, czyli głównym budulcu włosa. Biotyna mocno też wspomaga wzrost włosów i paznokci i ich sprężystość. Dlatego tutaj na pewno jesteśmy na dobrej drodze, tylko trzeba sobie powiedzieć, jeśli mamy te problemy wewnętrzne, to te włosy zawsze będą słabsze. Teraz trzeba koniecznie sobie powiedzieć o ceramidach, o fitoceramidach, ale zanim to zrobimy, to jeszcze powinnam była wspomnieć o stresie. Sama tego doświadczyłam. Potrafią nawet przy pełnym zdrowiu włosy wypadać garściami, jeśli coś nas naprawdę, naprawdę dręczy, także muszę życzyć sobie i przede wszystkim Wam, żeby tak się nie działo, bo to jest bardzo ważny czynnik. Ale teraz powiedzmy sobie o ceramidach. Dlatego z tak wielkim entuzjazmem wprowadziłam Maestrię, o taki Pyszny szocik, że fitoceramidy to jest główny stymulator wzrostu, jakości, grubości i sprężystości włosów. Poza tym, że nasza Maestria będzie naprawdę świetna dla skóry, twarzy i całego ciała, to będzie też wyjątkowo korzystna dla włosów. Jej pewnym minusem dla tych z Was, którym włosy rosną szybko, jest to, że będą rosły jeszcze szybciej, ale jeśli tak jak ja marzycie o długich splotach, a trudno jest je zapuścić, to to na pewno będzie to. Też jeśli chodzi o włosy, to poziom naszych kobiecych hormonów bardzo tutaj mocno koreluje. Czyli możemy się domyślać, że w okresie na przykład menopauzy, tuż przed, w trakcie, po, naprawdę bywają poważne kłopoty z wypadaniem włosów albo z takim ścieńczeniem włosa, bo to jest właśnie dokładnie brak ceramidów. I my w tej chwili już nie będziemy musiały się o to martwić, będziemy brały 15 ml szocika i włosy na pewno będą się miały lepiej. Co też trzeba wiedzieć, my byśmy wszystkie chciały szybko i od razu. Sama taka jestem. Ale kiedy mówimy o pitnych stymulatorach tkankowych, i które z Was miały do czynienia z takimi wstrzykiwanymi, to wiedzą, że tutaj efekty są długofalowe, trwałe, ale trzeba na nie poczekać 2-3 miesiące i dopiero wtedy to rusza i widzimy efekty coraz lepsze. Co jeszcze warto sobie powiedzieć o włosach? Wszelakie masaże będą im robiły naprawdę dobrze, będą dla nich korzystne. Ja wiem, że jak mocno wypadają, ja sama też bałam się masować, bo <laughs> po prostu wyciągałam sobie te włosy. Ale trzeba wiedzieć, że te, które są przygotowane już do wypadnięcia, to tak naprawdę one już to zrobią. Także masowaniem poprawimy ukrwienie i odżywienie, ale nie spowodujemy jeszcze drastyczniejszego wypadania. Na pewno idealne z punktu widzenia włosów będą, o przepraszam, tutaj przemieściłam chwilowo kamerę, będą masaże jeżykami, tymi naszymi kuleczkami. Wyobrażamy sobie, że tutaj nam rośnie, że tutaj mamy słoneczko na czubku głowy i rolujemy jeżami. Ja sobie ich w tej chwili nie przygotowałam, ale Wy je dobrze znacie. To są takie specjalne, bez mikroplastiku. Znajdziecie je na naszej stronie. Fantastyczny będzie roller galwaniczny i on ma wyniki dużo lepsze niż te różne inne stymulatory elektryczne, falami elektromagnetyczne. Rzeczywiście jest genialny i też po prostu masujemy całą głowę. Można to robić na wcierki. I tutaj zrobię taką pauzę i dygresję. Dygresję kocham, te z Was, które mnie znają, to wiedzą.
Że troszkę uważajcie na aminoxidil, to jest składnik wielu, wielu takich silnych odżywek przeciwko wypadaniu włosów, ale one u niektórych stosujących je osób po przerwaniu kuracji powodują wzmożone wypadanie włosów. Nie u wszystkich, ale jest to na tyle znaczne, żeby uczulała mnie na to nawet pani w aptece. Ja bardzo lubię te wcierki z palmą sabałową, czyli wcieram, wcieram, wcieram i właśnie jeżyki albo roller, ja stosuję te techniki naprzemiennie, opukiwanie, czyli solidny tapping głowy, bardzo też przyjemny, a nie trzeba akcesoriów. Takie wyciąganie włosów, to jest z ajurwedy, tak jakby oszczypywanie. Super, dla mnie to jest bardzo przyjemne, dla wielu z Was również. O, całą głowę można sobie to zrobić na przykład rano, bo bardzo też tak fajnie budzi i pobudza. Możecie również robić mezoterapię skóry głowy domową Dermopenem Q1. To jest fantastyczna sprawa. Trzeba sobie szczerze powiedzieć, że przyjemne to nie jest, ale moim zdaniem bardzo, bardzo warto. I tutaj możemy to zastosować bez żadnych preparatów, bądź na wcierki, bądź na ampułkę, ale najważniejsze, żeby sobie tę głowinę raz na tydzień pokłuć. Dlatego też mamy parę sposobów, czyli zwróćcie uwagę na te niedobory, powtórzę, ferytyny, to jest forma żelaza, czy żelaza w ogóle, cynku, selenu, jeszcze nie powiedziałam o omega-3, hiperważna sprawa, podaż kolagenu z biotyną i siarką MSM, podaż fitoceramidów będzie zmieniała jakość włosa od wewnątrz. O ile się da, poradzenie sobie ze stresem. Musimy też wiedzieć, że warto badać tarczycę, poziom cukru, żeby też mieć pewność, że włosy mają szansę czuć się dobrze. No i cóż, masować, dbać, ukochać te włosy i piszcie, piszcie, czy po zastosowaniu tych rad zróbcie zdjęcie, dajcie sobie te 2 miesiące, zastosujcie te rady i napiszcie mi, czy jest lepiej, bo lepiej być zdecydowanie powinno.